Cześć, witam was bardzo serdecznie, z tej strony jak zwykle pandolar, a to jest kanał pandolar WOT, seria Pierwsze Wrażenia, czyli seria, w której prezentuję wam pierwsze wrażenia z różnych pojazdów, które zakupiłem w produkcji, jaką jest World of Tanks. Dokładnie tak, moi drodzy, dzisiaj będzie to polska siódemka, w pełni stokowa, więc myślę, że może to być naprawdę ciekawy odcinek, może niekoniecznie dla mnie, ale wam się powinno fajnie oglądać. Mm, jeżeli oglądacie moje streamy, a wiem, że większość widzów, którzy oglądają moje filmy, ogląda także moje streamy, to na pewno wiecie, że sympatią, do, sympatii do polskiej linii nigdy nie miałem. Odkąd zacząłem grindować ją, tak naprawdę od najniższych tierów czołgi mi się niespecjalnie podobały. Yy, dwójka, trójka, czwórka, piątka była ok, szóstka była do dupy, siódemka ponoć jest jeszcze gorsza niż szóstka, no więc przekonamy się. Jaki jest atut tego czołgu? Mam dość dobrą załogę z pudla, którą przeszkoliłem na ten pojazd, więc, że tak powiem, przynajmniej załoga będzie jakoś nadrabiać wady tego czołgu. Mm, full stock, jak widzicie. Nic nie odblokowałem. Zero bitew, informacja niedostępna. Jak widać, nie grałem tym pojazdem jeszcze. Kupiłem go na promocji, więc no, zobaczymy, jak sobie będzie radził. Jego siła ognia to osiem pocisków na minutę, lekko ponad średnia penetracja sto pięćdziesiąt sześć, więc tragedia. Obrażenia dwieście czterdzieści, niedużo. Mm. Żywotność niecałe tysiąc dwieście hapsów, niewiele jak na czołg ciężki yy, siódmego poziomu, ale nie też jakoś super mało. Pancerz kadłuba sto pięćdziesiąt czterdzieści, czyli dość słaby. Pancerz wieży sto pięćdziesiąt dziewięćdziesiąt sześćdziesiąt, czyli te jarzmo może coś odbijać, może przód tutaj też coś odbije. Zobaczymy, jak to będzie w praktyce. Maskowanie, jak widzicie, nic specjalnego. I zasięg widzenia tylko trzysta dwadzieścia metrów, więc też nie za ciekawie. Kamuflaż żądło, jak widzicie, wyprodukowane w Polsce. Miałem taki kamuflaż, a więc go użyłem. No nic. Wszystkie znaki na niebie i ziemi pokazują, że ten czołg nie będzie pojazdem, który spisze się w moich rękach, który wpisze się, że tak powiem, w moje oczekiwania odnośnie czołgów ciężkich. Aczkolwiek myślę, że nie będę narzekał. Spróbujemy zarzucić sobie bitewkę, ja tylko sprawdzę, czy O B S wszystko dobrze nagrywa, a jakże? Raczej nie inaczej, możemy jechać sobie bitewkę. Mam nadzieję, że wyrzuci nas na topkę, żebyśmy mogli chociaż namiastkę tego czołgu wypróbować. Wielka chwila, co będzie topka. Jest! Dobrze. Mamy topkę, moi drodzy, więc staramy się zrobić jakiś dobry wyniczek, nie? Wziąłem dość dużo amunicji goldowej ze względu na penetrację, jak, która jest tragiczna w tym czołgu, przynajmniej na stokowym działku. No seria jakby sto pięćdziesiąt sześć peny na siódmym tierze nie. Mm, no. Nawet I S, który ma tej penetracji na siódemce sto siedemdziesiąt pięć nie domaga na dziewiątych tierach, a co dopiero z penetracją sto pięćdziesiąt sześć.
Jak przy takim losowaniu można tą amunicją żonglować i używać tej zwykłej amunicji, w większości przypadków powinienem przebijać. Tak, jeżeli bym miał walczyć z W Z sto jedenaście jeden cztery, T trzydzieści, E siedemdziesiąt pięć, V B czy innym pojazdem twardym. Już nie mówię o takich twardzielach z przodu jak na przykład yy, T dziewięćdziesiąt pięć, bo to wykracza totalnie poza możliwości tego czołgu. Heków nie wożę. Myślę, że będą one zbędne, szczególnie, że ten czołg nie ma zbyt dużo amunicji, szczerze mówiąc. Dobra, sprawdzimy go sobie w boju. Kogo się boję najbardziej? Tigera ze względu na naprawdę dobrą armatę i T dwadzieścia dziewięć ze względu na pancerz wieży. I E dwadzieścia pięć, bo może mnie zaspamować. Reszta czołgów powinna być w miarę na podobnym poziomie co mój pojazd i powinienem sobie z nimi bez problemu poradzić. Tak jakbym się utopił w, w pierwszych wrażeniach, to było strasznie zabawne, myślę. Komedyjka, kamieniu głupi. Trzeba wypróbować czołg, to są pierwsze wrażenia, ale nie pierwsze wrażenia robimy zero, nie? Zresztą mieliśmy już przypadek pierwszych wrażeń, gdzie ponawiałem bitewkę z racji tego, że nie oddałem nawet jednego strzału, nie? No więc zobaczymy. Już jesteśmy na miejscu walki, że tak powiem. Powinniśmy za chwilę ujrzeć pierwszych wrogów. O, i mamy czołg, którego nie chciałem tu spotkać, właśnie T dwadzieścia dziewięć. Czy tutaj coś będzie jechać? Na razie nie widzę. Aczkolwiek, no nie podoba mi się to już. Na ten moment, gdzie ja mam walczyć z T dwadzieścia dziewięć, to nie podoba mi się to. Jeżeli chodzi o jeżdżenie, do przodu nie jeździ najgorzej. Mm, jak, jako tako się rozpędza, widzicie, jak na czołg ciężki nie ma tragedii. Aczkolwiek nie jest to demon prędkości, to, to trzeba powiedzieć, nie? No, na, na zwykłej amunicji nie ma co. No, to widzimy, chciałem podjechać i niestety nie skończyło się to zbyt dobrze. Ale myślę, że atak w tym wypadku będzie... Oj! No, drugi strzał, pada silnik. Hmm. Kiepsko ten mecz widzę.
Musiałby ktoś inny przyjąć strzał tym razem, bo ja nie mogę sobie już pozwolić na, na przyjęcie kolejnego pocisku od T dwadzieścia dziewięć właśnie. No jak widzicie, nawet z Golda, który ma prawie dwieście peny, potrafimy się odbić od takich miętusów jak, jak ten A M X. Mm, nie trafię go raczej. No. Szlak by to. No i znowu mnie trafił. Dobrze, zniszczony, super. Ale powiem wam, że to nie będzie. To nie jest to, czego ja oczekuję po czołgu ciężkim. Mm, nie ma co liczyć chyba na ten pancerz jednak, przynajmniej z tego, co przekonałem się dotychczas. Wiem, że się nie kontowałem, nie robiłem skrapa jeszcze, aczkolwiek jeżeli chodzi o zwykłe po prostu wyjazdy, to raczej nie ma co liczyć na jakiekolwiek odbijanie tutaj. Nie chcę tak wyjeżdżać też za bardzo, bo jednak dwieście hapsa. Damage'a jeszcze niewiele zrobiłem. Tylko gdzie będę mógł znaleźć resztę naszej wesołej gromadki, nie licząc fałki. Dobra, udało się przebić, fajnie, fajnie. I mamy na shorta. Kurczę, szkoda. Gdzie Tigera wcięło? To jest dobre pytanie. Jest i on, patrzcie.
No, niestety nasi skapowali bazę, szło tu jeszcze coś, coś zrobić. No, nie udało się, szkoda. Mogłem jeszcze strzał oddać. No, tysiąc dwieście, sześćset spota. I jeden frag, czyli powiedzmy, że jak na bitewkę na żywo, na wstępny test na czołgu, którym nie grałem, nie jest to wynik najgorszy, nie jest to też wynik dobry. Klasyczny wyniczek, tyle co H P zrobiłem. Uj. Ups. Gdybyście się zastanawiali, szklanka poleciała, nie chce mi się tego wycinać. Dobra, niech będzie. Eee, no, wracając. Mm, co my tu mamy? Trzecia klasa oraz ogień skuteczny, czyli nic specjalnego, jeżeli chodzi o medale. tysiąc dwieście damage'a, co daje nam trzecie miejsce w tabeli. Czyli jak na czołg topowy myślę, że tam zrobiliśmy w miarę swoją robotę. sześćset siedemdziesiąt bazowego expa. Minus dziewiętnaście tysięcy, dużo na ammo poszło, bo jednak trochę z tego golda strzelałem. Mm. Trafienia, oddane strzały dwanaście, trafienia osiem. Czyli tak naprawdę skuteczność moich strzałów to było sześćdziesiąt sześć procent. Yy, i sześć yy, przebitych, czyli na dwanaście strzałów sześć skutecznych strzałów oddałem. Yy, co my tutaj mamy? Yy, uszkodzenia z asysty sześćset, pokonany dystans prawie dwa kilometry, bitewka sześć minut. Nic specjalnego, tak jak mówię, aczkolwiek wytestowaliśmy podstawowe parametry tego czołgu. Więc co mogę o nim powiedzieć przy końcówce? Nie prezentuje się on aż tak fatalnie, jakbym się tego spodziewał, aczkolwiek pamiętajcie, że grałem na topie i ten czołg potrafił e, nie domagać w walce z innymi siódmymi tierami, więc boję się, co będzie, kiedy przyszłe bitwy będę rozgrywał nim na tierach dziewiątych. Mm. Aczkolwiek nie będę krakał, jeżeli chodzi o pierwsze wrażenie z tego czołgu, ani pozytywne, ani negatywne. I to jest takie jest, ale jakby go nie było, to też bym nie płakał. Po prostu sobie istnieje, będę go powoli grindował w drodze do ósemki. Eee, nie jestem specjalnie zadowolony, nie jestem też jakoś bardzo rozczarowany. Byłem nastawiony do tego czołgu, że jest on niezbyt ciekawy już na samym początku. I tak otóż, że tak powiem, moje przewidywania się sprawdziły, aczkolwiek da się nim grać, nawet da się jakiś tam damage zrobić. Dobra, to tyle, dziękuję za oglądanie, wpadajcie na social media, zostawcie łapkę w górę, zostawcie suba, komentował jak zwykle pandolar i mam nadzieję, że widzimy się jutro o godzinie osiemnastej na strumyku z Wocisza. Trzymajcie się, cześć ludziska.